Andrzej L., mieszkaniec miejscowości Świętoniowa w województwie podkarpackim, dopuścił się porażających czynów. sześćdziesięcioczterolatek chciał się dorobić na grobach mieszczących się na terenie lokalnego cmentarza. Pieniądze przeznaczał na bardzo niewybredne towary. Policjanci z Przeworska na Podkarpaciu zatrzymali sześćdziesięcioczteroletniego mężczyznę, który dopuszczał się kradzieży na cmentarzu w Świętoniowej. Grozi mu nawet osiem lat pozbawienia wolności. Niewykluczone, że usłyszy kolejne zarzuty. Andrzej L. okradał groby, by mieć pieniądze na alkohol. Andrzej L. regularnie odwiedzał nekropolię znajdującą się w jego rodzinnej miejscowości. Jego celem nie było uczczenie pamięci o zmarłych. sześćdziesięcioczterolatek wycinał metalowe krzyże z grobów i sprzedawał je na lokalnym skupie, by zarobić na alkohol. Nad sprawą pracowali policjanci z Wydziału Kryminalnego, którzy wykonali wiele czynności, aby jak najszybciej ustalić i zatrzymać osoby odpowiedzialne za kradzieże. Kryminalni przesłuchali świadków, przeprowadzili oględziny i zabezpieczyli ślady. Dużą rolę odegrały również ustalenia operacyjne, informuje K P P Przeworsk. Śledczy ustalili, że za skandalicznymi czynami stoi mieszkaniec gminy Przeworsk. Andrzej L. został ujęty w poniedziałek jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przyznał się do kradzieży ośmiu krzyży. Trzy udało się odzyskać. Pozostałe pocięto i sprzedano w skupie złomu. W poniedziałek sześćdziesięcioczterolatek został zatrzymany i doprowadzony do przeworskiej jednostki. Zebrany materiał dowodowy pozwolił na przedstawienie mężczyźnie zarzutów. Przyznał się do kradzieży osiem krzyży cmentarnych, z których trzy zostały odzyskane, dodała Justyna Urban z przeworskiej policji.
Za ograbienie grobu lub innego miejsca spoczynku zmarłego grozi kara pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do ośmiu lat. Niewykluczone, że sześćdziesięcioczterolatek usłyszy kolejne zarzuty. Istnieje podejrzenie, że jest sprawcą kradzieży innych krzyży. Mieszkańcy są zszokowani jego zachowaniem. Takiego to powinni na roboty społeczne wysłać. Jak tak można? To przecież święte miejsce. Tam każdy od nas ma kogoś z rodziny. Iść i kraść krzyże swoich znajomych i sąsiadów, co już nie żyją? To świętokradztwo i barbarzyństwo. Denerwowała się jedna z sąsiadek Andrzeja L. Osoby, które znają sześćdziesięcioczterolatka, nie mogą wybaczyć mu tego, że dopuścił się tak skandalicznych czynów, by zyskać środki finansowe na napoje wyskokowe. Skradzione przez niego przedmioty zostały nieodwracalnie zniszczone, dlatego właściciele nie mają szans na odzyskanie mienia. Wczoraj informowaliśmy o podobnej sprawie. Na jednym z cmentarzy w województwie lubelskim doszło do dewastacji nagrobków. Wkrótce ujęto jednego z mieszkańców miejscowości, który przyznał się do zarzucanych mu czynów.